No i nie wiem jakim cudem, ale igły mam nawet w gaciach. Cześć, tu Plant Barber. Zaraz Wam pokażę, co dzisiaj będę ciekawego robił. Dzisiejszy dzień zacznę od czyszczenia tej sosny. Jest to druga runda, zostało mi kilka chmurek do wyczyszczenia. I tutaj ze środka tych kapeluszy, chmureczek, czy jak to nazwiemy, muszę skubać te stare igły, a zostawiać tylko te świeżutkie. A później zabieram się za przycinanie tej małej ściany świerkowej. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale to zrobię. Więcej niestety nie udało się sięgnąć, nawet z drabiny i na pełnym wyciągnięciu sekatora, ale i tak nie jest źle. Na drabinie jest taki szczebel z napisem, żeby na niego już nie stawać. No i ja to uszanowałem, bo głupio by było tak jeszcze przed świętami zrobić fikołka z 4 metrów. No i tak to teraz wygląda. Sosna będzie bardziej doświetlona, będzie troszeczkę więcej powietrza. No i mam nadzieję, że jej to pomoże. A w przyszłości, jak już będę przeszkolony, może wejdę na samą górę i troszeczkę go zmniejszę.